Siemano, a dzisiaj będzie trochę, trochę jazdy i trochę podjazdów. Mam krótką chwilę, wybrałem się na rower, a tam sobie ktoś lata fajnie. A, kurde. Dałem tą kamerkę pod kask. Wcześniej jak miałem GoPro, to przyciągała wzrok, ale nie aż tak bardzo, a to? No chyba nawet za bardzo w dół patrzy, poczekaj. Jakby było idealnie. Nie mam na tą chwilę innego mocowania tutaj. Walnę sobie kółeczko. Pojadę na trasy, zjadę sobie raz i z powrotem. Bo trzeba do roboty się zbierać. Tutaj fajnie kwitnie. E, w sumie albo tak sobie mogę to nagrywać. Ja wyjechałem na asfalt i moje nogi już mają dość. A przede mną jest podjazd. Całkiem stromy, do którego za chwilę dojadę i nie ma, nie ma to tamto, trzeba go zrobić. Uff. Kurde, a on ma tutaj chyba blokadę. A ja... O, a ja sobie nie zablokowałem go. No i teraz to się nie ugina. No, można jechać. Dojechałem. Jest i podjazd. Pierwsza część nie wydaje się zbyt trudna. Poza powalonymi drzewami tam. No i potem jest nagle, nagle takie, no dosyć strome, stromy podjazd. O takiej samej wysokości jak ten rozłożony tutaj, no ale trzeba to zrobić, no. Błotnik muszę kupić, bo tak pyli się na te lagi, że no masakra. Ło. Fu, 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 na pewno to zrobię. Teraz to już nie mam wyjścia. Musi się udać. O! Na siedząco, a potem najwyżej na, na stojaka. Kurde, jest opór. Haha. To nigdy nie podjeżdżałem aż tak zbytnio. Normalnie jazda na szosie do tego to jest pikuś. O, stawia mnie normalnie dęba tutaj.
No nie poddam się. Telefon. Aha. Siodło mi się zluzowało. Fajnie. Dobra. Kurde, to siodło. Dziwne, że się odkręciło. Przecież dokręciłem je. Eee, zmienię sobie na, na mniejszy bieg, bo tam nie wjadę tego. Niby się nie wydaje, ale kurde. Jest. Jest. O. A teraz to można jechać. Ale stawia mnie od razu na tylne koło, jak pedałuję. Kurde. Jeszcze glina. Do tego. No nie, no ja to sobie lubię wyzwanie. Dawaj. No to... Kurde. Dramat, ty. A to jest jeszcze nie ten. To jest jeszcze nie takie strome jak tam wyżej. Tylko że tam będą kamienie. A... Normalnie jaka kaleka ze mnie. Uff. No. Kaleka fest. No nie. Człowiek tylko w dół zjeżdża. Nawet nie pomyślałem, że podjazdy mogą być takie trudne, ty. Ło. Tu jest stromo. Ale wiady. Ło. dwadzieścia pięć metrów. Jakby to... Ło. Nie no, stawia mnie... Stawia mnie na tylne koło. Mm. Muszę jakiś patent złapać, dojść do wprawy, bo...
Bo sezon się zaczyna, a ja nie będę tak kaleczył takich podjazdów. Wy na filmie pewnie widzicie, że tutaj nie ma górki. Ale no muszę wam powiedzieć, że no jest. Hmm. No nie. O. Ej, no jakie... To jest śmieszne, nie? Normalnie śmieszne w fest. O. No nie. Jakby to wziąć? Obniżę siodło na maksa. Jakoś tam wejdę. Znaczy wjadę. Zygzakiem chyba. To będzie najlepiej. Nie ma opcji, żebym się poddał. Kurde. Będę chodził. Jeździł od prawej do lewej. I koniec. Aż nie będę na górze. No nie. O, już prawie. Wjadę pod to. Już prawie. No ale te luźne kamienie no nie pomagają mi. Hmm. No koło buzuje na tych kamieniach. No jest. Lipa jest.
A nie mogę nawet zygzakiem tutaj jechać, bo za wąsko. Najgorsze do tego, do tego drzewa. Potem to już pójdzie. Ale tamto po korbie, po dwie, jakoś się muszę doczołgać. No, kurde, taka niepozorna górka. Tak ja pojadę w górę i tam będę podjazdy robił, bo nie wiem. No. No dawaj. No już prawie. Dawaj, dawaj, dawaj. Teraz już powinno iść. Jak zacznę, to koniec. Już nie będę hamował. Dobra. Kurde. Ha! Znowu mnie podbu- podbiło na kamieniu. No nie. Ale ze mnie łamaga. Kurde. Jest. Jest dobrze. Uff. Cały mokry jestem. Masakra jakaś. Ten podjazd. Ale nie poddałem się. Zrobiłem to. Ech. Nie na raz, tylko na mnóstwo razy. Ale wjechałem. Gdyby nie te luźne kamienie, to myślę byłoby no lepiej. No a potem nie mogłem opanować już tego, żeby nie dźwigało mnie na koło. Już takie nachylenie tam było.
Że dawało mnie na tylne koło non stop. Uuu. Idę na wieżę. Trochę ochłonę. Ale to siodło to mnie wkurzyło. Dokręciłem je całkiem mocno. No ono się poluzowało. No. Dziwne. Hmm. A raczej nikt takiego rupiesia tu nie za, nie zajuma, nie? Uff. Idę na samą górę. Może będzie widać Beskidy albo Tatry, ale chyba... Chyba nie. Hmm. O kurde, te nogi jak z waty mam. Szosą tak się nawet nie zmacham. Chyba że na finiszu sobie jadę jakoś tak ostro. To wtedy tak. No ale to dało mi po dupie, no. S P D-ki by się chyba przydały. Ale to bym chyba się wywalił, bo bym nie odpiął tego tyle razy, ile potrzebowałem nogą wyskoczyć teraz. Ua. Ale fajnie. Wypogodziło się. Nie widać gór. O tam, tam z przodu widać Beskidy. Od lewej strony widać Tatry. Taki mały kawałek niekiedy. Co prawda może i okiem, okiem, okiem widać, ale w kamerze takiej małej to i tak tego pewnie by nie było widać. Kurde, ale się ugrzałem. No a tam są traski. Pojadę tam polem i zjadę sobie tą szybką nitką do Bojska. Potem Bojskiem tam muszę jechać tam i tam. Z powrotem do domu. Szykować się do roboty. Ale przynajmniej dzień wykorzystany.
A ta kamerka zastawia mi widoczność. Kapa. Nie wiem, tak? Tak to jest zbyt w dół znowu. Pojadę tak, zobaczę, jak to będzie widać. Widać. O. Ale w góry nie mógłbym tak. No tak. Zapomniałem, że tego nie usunąłem. Ech. Teraz tutaj w dół pojadę sobie wolniej, bo nie wiem, jak tam wygląda sprawa. Ło! Nie no. Z tą kamerą masakra, ty. Masakra jakaś. Bym się ładnie wy, wywalił, siodła nie zgubiłem, to chociaż tyle. Bo już też mi tak lata, że dramat. Kurde. No dokręcaj się. Jeszcze nie mam imbusów. No. W ogóle tutaj heble są niedotarte, ja tam hamuję w dół, a on mi nie chce hamować. Ty. Ale zakaleczyłem w ogóle ten wyjazd. No ładnie. Ale od czegoś trzeba zacząć. Każdy następny powinien być lepszy. Powinien. Mhm. Ktoś tutaj powycinał jeszcze drzewa. A ja oczywiście w to wjechałem, no bo... bo... Ała, kurde. Jakby inaczej. Jeszcze jakaś akacja. Brakowałoby tylko, żebym dętkę jeszcze rozwalił. To by było już kwintesencja tego.
Uff. Muszę wam powiedzieć, że walnął mnie prąd. Po raz pierwszy dostałem od pastucha, pastucha elektrycznego. Ty jebło to konkretnie, powiem wam. Uła. No. Muszę wam powiedzieć, że jak taki dzik tym dostanie, to w chuj. Nie kłamali. Ała, pod napięciem. Tu mi kolec do buta jeszcze wszedł. Ty, ale mnie zjebło. Może zmądrzeję. Ale na to to już chyba za późno. Kurde, ty. Nie no, prawą rękę tak mi no, walnęło, że mam normalnie cały triceps, to mam teraz obolały. <laughs> Ale jazda. No i co? W tych minusach same plusy, no. Podjazd zrobiony, siodło nie zgubiłem, ogrodzenie mnie aż tak mocno nie kopło, bardziej mnie pobudziło, także same plusy z tego wyjazdu można by powiedzieć. Ta kamerka, no to mocowanie tutaj, to jednak pod tą kamerę to nie jest zbyt dobry pomysł. Tutaj będę mocował GoPro chyba. No i się zobaczy, jak to będzie. A za tydzień, może w nowym tygodniu uda mi się pojechać do, do Bielska. Zrobię sobie jakieś podjazdy. Zobaczę, jak tam na budowie sprawy się będą mieć. I jak będę miał chwilę czasu, to wybiorę się o szóstej, o szóstej rano albo o piątej na Kozią Górę i tam sobie popodjeżdżam. Tak, żeby się wyrobić do trzynastej, potem do roboty. Zobaczę.
A teraz wracam jeszcze sobie górkami. I do następnego. Nara.